Chcę Wam pokazać, nazbierałem tutaj różne takie elementy do zraszania, ale nie wszystkie z mojego punktu widzenia i w ogóle użyteczności nie przydaje się. Między innymi te właśnie tutaj. No, mogłyby być w ostateczności, jakby się miało, ale kupować nie warto. Także te rurki też, to są rurki, które są twarde, za małe średnica, nie wchodzą tutaj w te, ale znów jak podgrzejesz, to z tego cieknie. Najlepsze to są rurki właśnie takie. O. One pasują do tych trójników, do tych <clears throat> czwórników. Wszystko ładnie się nakłada, tak jak tu widzicie. O. I to można rozbudowywać tą instalację kropelkową i używać ją do podlewania. Prosta sprawa, wciskasz i jest szczelne. Taką rurką można to zakopać nawet, ale ja będę miał na wierzchu, żeby mieć w razie czego wgląd, co się dzieje. I będę zakładał zraszacze. Wymyśliłem to w ten sposób. Możecie tak samo, możecie inaczej. Proszę zobaczyć, że mam tutaj na odkład jedną sadzonkę, drugą sadzonkę hortensji dębolistnej. No i żeby ona miała cały czas tutaj wodę, no to wezmę i założę te zraszacze i zobaczymy, jak to będzie działać. W grubszym miejscu, no trochę mi się krzywo to złapało, mniej więcej ma około 6 mm. Czyli jak ja bym sobie wziął gwoździa 44 mm, drut spawalniczy ma gdzieś około 3,25 drut spawalniczy, to jak ja zrobię tu taki szpikulec, nagrzeję go, to powinno wejść i uszczelnić. Na końcówkę tego węża założyłem złączkę, szybko złącze ogrodowe, a będę próbował zrobić to w ten sposób, jak widzicie, czyli tym drutem Nagrzanym, no niekoniecznie do czerwoności, tylko wystarczy nagrzać trochę zapalniczką, wcisnąć, żeby się zrobił otworek i włożyć w ten otworek ten skraplacz. Później jak on zacznie stygnąć, to zaciśnie, ponieważ tak jak mówiłem, końcówka tego ma 4 mm, a drut 3,25, to powinno się zacisnąć. I tutaj widzicie, jest do regulacji ilości przepływu wody. No i zobaczymy. Tak będę próbował zrobić. Wcześniej wykonałem instalację wodną podziemną. Rozprowadzałem to rurkami PP. Jeszcze za czym były tutaj kwiaty, krzewy i drzewa. I robiłem z rurki PCV 150, 160 i to wygląda w ten sposób, że o, zobaczcie, szybko złącze ogrodowe nakłada się na rurkę, na ten nakłada się, zapina się i puszcza się wodę. I robię teraz zraszacze. Kupiłem takie elementy na Allegro. Nie drogo to kosztowało, chyba 29 zł albo 19, nie pamiętam. I tu rozprowadzam sobie rurkami koło krzewów aż tam. I pokażę Wam, jak to ładnie, prosto można zrobić i niedrogo. Ta świeczka jest po to, aby nagrzać pręt. Jak już poprzednio pokazywałem, ten pręcik ma średnicę 3,25. Układam te zraszacze, przekuję tą rurkę tym pręcikiem gorącym. No mi się powinna zrobić taka sama dziurka 3,25. Tutaj nawet gdyby to tak się nie uszczelniło, jak ja to chcę, to i tak będzie tu regulację. Mogę nawet zamknąć całkiem. No ale to będzie i podlewać krzew. No i o, masz. I tą moją sadzonkę, czyli tą. No i teraz będzie. Dobra.
No dobra, wyszło do końca. Dobra. Tak. W 1951 roku założyłem firmę usługową hydrauliczną. Nazwałem ją Majster Klepka. To mama tak zawsze na mnie mówiła, bo zawsze coś rozbierałem i składałem, trochę części zostało, ale działało. Tylko ile? No właśnie. A teraz już na emeryturze można się bawić takim właśnie rzeczami, wymyślać swoje pomysły, wdrażać w życie. Komary gryzą w tych krzaczorach. Nazwa nawet tej firmy trwała trochę, bo do czasu, kiedy pani z urzędu skarbowego zaczęła się śmiać. No trudno, żeby się nie śmiała, no ale i wtedy zmieniłem na inną nazwę tą firmę. Dotrwałem do emerytury. Tam też wdrażałem różne swoje pomysły, ale na już takie zgodne z przepisami, z normą bezpieczeństwa, polską normą. Bez, tak, już nie. Och, tak jak tu zgasiłem, ale to najpierw wezmę tak. I tu będziemy mieli jeszcze z jeden wstawię najwyżej, przykręcę, żeby lepiej przykręcić, jak ma brakować.
No, trochę za zimne. No, trochę za zimne. Musi być cieplejsze. A to muszę sobie większą świeczkę. I tak krysą komary. Korzystają z tego, że człowiek na czworaka i plecy odkryte. O, ładnie. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Dobra, przejdziemy teraz tam. Pod tamten krzaczek. O, to już się dosyć ciepłe zrobiło, ale to musi być ciepłe. A, zimne. Zimne. Ta inwencja twórcza poszczególnych ludzi jest inną. Brali przykład, a może innym da inspirację do jakichś lepszych rozwiązań i tańszych. Bo to wszystko w grę wchodzi właśnie i koszty, i efektywność, a przede wszystkim chyba umiejętność wykonywania chęci, o chęci, chęci. To też są duże zalety ludzi, którzy szukają nowych rozwiązań. Kurczę, te komary.
A co dopiero wieczorem będą gryźć na potęgę. Może jeszcze doświadczenie coś powie. Jak podłączę, puszczę tą wodę i zobaczymy wtedy. Może coś jeszcze lepszego się wymyśli. Nawet jeśli będzie przeciekało gdzieś tam z boku, to też będzie dobrze, bo przecież... Ale brzęczą komary. Taki jest efekt końcowy tych zraszaczy. Znaczy to jest takie automatyczne podlewanie bardziej niż zraszanie. No ale zraszanie trudno.